Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kurs Life in the UK. To dobrze trafiłem?
Tak, w czym mogę panu pomóc?
Bo ja przeglądam, chciałem kupić tą książkę, tu widzę u Państwa.
Mhm.
Tam widzę taką też opcję, że jest tam dostępne tłumaczenie tej książki.
Mhm. Znaczy to jest książka, tak powiem, w dwóch językach. Jest to wydanie Life in the UK łącznie z polskim tłumaczeniem, czyli ma pan dwie wersje w jednej książce, i polską, i angielską.
Aha, a to jest oficjalna wersja autoryzowana przez, nie wiem, Home Office, czy to ten organizatora kursu?
Ta angielska, ta angielska, tak, ale tu, znaczy nie.
Dwujęzyczna.
Ta część angielska w tej książce dwujęzycznej tak, ale tłumaczenie nie. Oni nie robią czegoś takiego. Oni sami nie tłumaczą.
Aha.
To jest jakaś firma prywatna przetłumaczyła tą książkę i można po prostu sobie ją kupić.
Dobrze, dobrze. Mam jeszcze takie pytanie, bo w zasadzie tu widzę, już można kupić sobie tą książkę, bo jest możliwość kupienia przez internet, ale tutaj nie ma wszystkich informacji, które by mnie interesowały.
Okej.
Taki support tam oferujecie, że można przystąpić też do kursu takiego wspierającego wiedzę na ten temat, tak?
Mhm.
Tutaj nie ma nic o terminach. Tam jest niby aplikacja do wypełnienia,
Bo one co tydzień zaczynają się w Londynie.
a dużo jest chętnych? To są jakieś, nie wiem, spore grupy, tak? No, czy...
Wie pan co, około 15-20 osób.
Aha, takie grupy są, dobra. Ja mam tutaj na dole tej strony jest adres, ale nie wiem, czy to jest ten sam adres do co ćwiczenia, bo to jest chyba do waszej firmy, tam London Road na Hounslow.
Znaczy jak co ćwiczenia, nie rozumiem.
Czy ćwiczenia się odbywają pod tym adresem, jeżeli już wszystko...
Ćwiczenia, szkolenia, tak, oczywiście.
Tak, a, szkolenia, no tak, okej. No dobra, to i jeszcze tylko jedno się chciałem zapytać, bo to pewnie tak trochę brzmi reklamowo, że 99% aplikacji, tak, wszyscy tam dostają obywatelstwa i rezydentury.
Oczywiście.
Ale co potem się dzieje? Na przykład jeżeli ten jeden ktoś procent nie zda,
Nie, nie, tutaj mylimy dwa pojęcia. Mylimy pojęcia egzaminy z później aplikacją o obywatelstwo. To są dwie różne rzeczy. Żeby aplikować o obywatelstwo, to trzeba najpierw zdać egzamin. Jeżeli mówimy o Life in the UK, no to każde podejście do egzaminu kosztuje 50 funtów i tutaj nie ma innej opcji. Jeżeli chodzi o egzaminy ESOL, to jeżeli pan płaci tą opłatę 300 funtów kurs z egzaminem, to uczymy pana do czasu, aż pan zda. Czyli nie ponosi pan ewentualnie ponownych kosztów egzaminu, jeżeli za pierwszym razem panu się nie uda.
aha, w ten sposób, dobrze, to ja w zasadzie wszystko wiem, tylko jeszcze mam takie pytanie, bo to jest kwestia tej opłaty i tak, no nie powiem, że ona jest jakaś zaporowa, bo 250 funtów za ten tygodniowy kurs, no to nie jest koniec świata, ale załóżmy, jeżeli ktoś zarabia 250 tam tygodniowo, no to czy jest szansa rozłożyć takie coś na raty, na jakieś część zapłaty przed czy w trakcie, jakoś, no nie wiem.
Mhm. Wydaje mi się, że tak, ale to musiałbym już z osobą, która zajmuje się tymi kursami, nie wiem, to musiał pan przekierować na Tam poprosić osobę, która się zajmuje kursami, żeby do pana zadzwoniła. Ja zajmuję się generalnie aplikacjami obywatelstwa i rezydentury, więc ja już takim finalnym produktem tam technicznych rzeczy na temat tych kursów, jak one wyglądają, w jakich godzinach i jak z tymi opłatami to wygląda, to musiałbym pana kierować do kolegi Jarka.
Aha, no dobrze. Dobrze. A ostatnia teraz część, znaczy ostatnie pytanie, bo ja mieszkam w Wielkiej Brytanii, niedaleko Londynu. Jakbym taką książkę sobie kupił przez internet, tak, zapłacił, no to jakie tutaj, bo nie widzę też, jaki czas realizacji przesyłki, no czy to bym dostał na przykład w tydzień, tam te 3 dni, 4.
Myślę, że wcześniej, myślę, że wcześniej, no bo jeżeli dostajemy przesyłkę do 15, to tego samego, znaczy pieniążki, to tego samego dnia wysyłamy, więc myślę, że na drugi, na trzeci dzień pan ją otrzyma.
Aha, no dobra, mam jeszcze, no bo jest trochę pytań, bo ta polityka się trochę zmienia, prawda, w tej Wielkiej Brytanii teraz ludzie się niepokoją. A kto kurs ten prowadzi? To jest jakaś, nie wiem, osoba...
To jest cała organizacja, to jest college, który prowadzi zajęcia z ESOL-a, który jest akredytowany przez Home Office. Tak samo jeżeli chodzi o kurs Life in the UK, osoba anglojęzyczna.
Aha, czyli to będzie Brytyjczyk, tak? Czy Polak, ten kto...
Nie, na pewno nie Polak.
U państwa to...
Ktoś anglojęzyczny.
Aha, no dobrze, to ja wszystko już wiem. Dziękuję bardzo.
Okej, dziękuję serdecznie. Do usłyszenia, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
The official Life in the UK books are only available in the English, which is the whole point of the books, because you take the Life in the UK test in English. Official books are only available in English. We can't comment on any other websites or companies that are selling the book in other languages or any other formats. Companies do also publish their own version of the books, but the official books will have the official logos on it, which are for the Home Office and for the Stationery Office. The official books are only available in English because the test is taken in English, and that is the whole point of taking the Life in the UK test. But the official books that you have to revise from that have been published by the Home Office are only available in English. It is up to yourself to take the responsibility to buy the books as you are supposed to. If you have bought them in Polish, then you have to go to the company that you've bought.